Gdzie?
Aha, dobra, hita wam zajebie, nie? Bo było mówione, że na te wakacje jedziemy za 2 dni, nie?
No.
No i dzisiaj tak siedzimy, bo się zastanawialiśmy. Ja nigdy w życiu nie chciałem, kurwa, do żadnego muzułmańskiego kraju jechać, nie? No i mi mówią, kurwa, nie, że w tym Egipcie spoko. Ja mówię, kurwa, że nie chciałbym, żeby ludzie, którzy, kurwa...
Mistrzu pewnie chciał Egipt.
Nie, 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 bo z Williamem i Sagatą lecimy. I mówię, że nie chcę tam, kurwa, jechać, bo nie chcę, kurwa, wspierać ludzi, którzy, kurwa, tak źle kobiety traktują. Nie, tam jest spoko kurorty. Ja mówię, ale kurwa, to, że w kurortach jest spoko i jest bezpiecznie, to nie ma znaczenia z tym, kurwa, że 5 kilometrów dalej jest, kurwa, gówno straszne i dziewczyny są bite, kurwa, jak, kurwa, nie wiem, źle się odezwą, nie? Jest na to przyzwolenie.
No jest kultura osobista.
Jakie... No, chujnia taka straszna. No i mówią, nie no, że to ta Turcja, wiesz, że wszystko spoko jest, co ty mówisz. No. No i pojawił się jeszcze pomysł, że Meksyk, nie? No, więc ja mówię, no ja nie chcę do muzułmańskich krajów jeździć, jak ktoś tu przyjeżdża i się i kurwa nie robi dziwnych rzeczy, to ja szanuję wszystkich, ale tyle. No ja wychodzę też z założenia, że jeśli idziesz pośród wrony, musisz krakać jak i one, więc ja nie miałem...
Czyli to też byś bił kobiety, czy co?
No dlatego tam nie chcę ten. No, że musisz akceptować kulturę innych krajów, jak się z czymś się zgadzasz, to tam nie jeździsz. No i ja miałem wiele razy możliwość, moja mama i w Jordanii była, i w Egipcie, ja nigdy nie chciałem i nigdy nie jechałem. No i tutaj mocną opozycję napierdalałem, że ja tam nie chcę lecieć, a z drugiej strony przybiłem się...
Dobra, mogę tą historię powiedzieć 3 sekundy. Jedziecie gdzie indziej.
Nie, kurwa, to poczekaj. No, ale przybiłem się na to z Williamem parę miesięcy temu, że pojadę gdzie będzie chciał, nie? I mnie tym szantażował. No i chuj, siedzimy tak i mówi Jasiu, tak, przecież Sandra paszportu nie ma. Mówię, jak kurwa Sandra paszportu nie ma? Dzwonię do Sandry, mówię, ty kurwa paszportu nie masz? No nie. Mówię, to jak ty chcesz kurwa na wakacje jechać? No ale nie mówiliście, że na przykład jedziemy tam. A mówię, mamy wylatywać za 2 dni, mówimy, że nie, jakaś Turcja, Meksyk, kurwa, Mauritius, jakieś takie kraje. Tak ty chciałaś pojechać? No ale mi nikt nie mówił. I na mnie focha pierdolnęła, że ona paszportu nie ma. To był...
I dobra, a ta historia ma jakieś meritum, czy co?
No ma takie meritum, kurwa, ma takie meritum, że nie możemy nigdzie ten. Że ten. A ja mówię, od kiedy ty paszportu nie masz? A ona mówi, no od tam, nie wiem, od iluś lat. A mówię, czemu nie zrobiłaś tego? No bo nie wiedziałam. A mówię, kurwa, każdy normalny człowiek ma, no ale ja mam dowód. A ja mówię, przecież paszport to jest lepszy dowód, kurwa, więcej z nim możesz. Nie wiem, tak się wkurwiłem, rozłączyłem się wtedy.
No tak w skrócie to wkurwiłeś się o nic, dlatego że najpierw informujesz dziewczynę, że jedziesz po Europie, a potem masz pretensje, że ona paszportu nie ma.
No nie, no nie, bo to, że jedziemy tam, to już było wiadomo od maja, stary. I zresztą w międzyczasie Agata chyba wyrabiała dowód, bo nie miała. I chyba nad razem go było odebrać, czy coś takiego, albo o tym rozmawiały.